Wiele osób zastanawia się, jaką formę pracy wybrać, co jest bardziej opłacalne, co jest bardziej opłacalne finansowo, jednoosobowa działalność gospodarcza, tak zwany B2B, a może lepiej być zatrudnionym na etacie. Tym samym dużo osób zapomina o pułapkach, w które można wpaść, wybierając pomiędzy jednoosobową działalnością gospodarczą a pracą na etacie. W tym wideo odpowiemy sobie na pytanie, jak sprawdzić, która forma pracy jest dla Ciebie lepsza, która forma pracy jest dla Ciebie lepsza finansowo i w tym wideo też przedstawię Ci mój komentarz i mój punkt widzenia, na co zwrócić uwagę, aby nie stracić pieniędzy i ustrzec się od pułapek. Dlatego jeżeli jesteś osobą, która tutaj musi dokonać wyboru albo zastanawiać się nad zmianą formy pracy, to z całą pewnością to wideo jest dla Ciebie. Serdecznie zapraszam do oglądania. Na początek startujemy od pułapki numer 1 i jest to olbrzymia pułapka. Myślisz, że przechodząc na pracę B2B sporo zaoszczędzisz, jeżeli wcześniej pracowałeś na etacie? Niekoniecznie, bo czy zaoszczędzisz na kosztach i czy ostatecznie więcej zarobisz? No niekoniecznie, dlatego że musisz sprawdzić warunki. Warunki, bo jeżeli chcesz świadczyć usługi dla poprzedniego pracodawcy w ramach firmy, to ulgi mogą dla Ciebie nie być możliwe i może Ci się to po prostu nie opłacać. Musisz to sobie sprawdzić. Pułapka numer 2 to jest też duża pułapka i ona jest związana dla wszystkich pracowników, którzy pracują na etacie, ale są też przedsiębiorcami, mają też swoją firmę, bo jeżeli pracujesz na etacie i zarabiasz przynajmniej minimum krajowe, minimalne wynagrodzenie krajowe, no to prowadząc swoją firmę, swoją jednoosobową działalność gospodarczą jako dodatkowy element Twojego dochodu, możesz płacić te tak zwane niskie składki ZUS, te najniższe opłaty. I w 2021 roku, czyli cały czas dopóki nie wprowadzono Polskiego Ładu, w firmie te składki, w swojej firmie działalności gospodarczej te składki mogłeś mieć bardzo niskie i mogłeś jeszcze je wrzucić w koszty. To wydaje się dość logiczne i sprawiedliwe, no bo dlaczego ktoś miałby płacić dwa razy dokładnie za to samo? Jednak teraz przeglądając analizy tego nowego systemu podatkowego, Polskiego Ładu, rozumiem, że to niestety nie będzie już dłużej możliwe i w Polskim Ładzie nie będzie takiego rozwiązania. No, wywnioskowałem, że osoby pracujące na etacie i prowadzące działalność będą musiały podwójnie zapłacić tą składkę.
Raz w swojej firmie, a dwa, będzie im to potrącane z ich wynagrodzenia i już teraz te składki, które będą w firmie swojej opłacane, one nie będą mogły w żaden sposób być tam korzystnie rozliczane podatkowo, więc finalnie to wprowadzi realne płacenie dwa razy tej samej składki i w swojej firmie, i w firmie, w której pracujemy, więc tutaj zapłacimy podwójnie. I teraz przechodzimy do błędu numer 3, a to nie jest błędu, czyli takiej pułapki, zagrożenia numer 3. I to jest wzrost nominalnej stawki podatkowej. Zauważyłem, że jest taka możliwość, wyczytałem, sprawdziłem, że jest taka możliwość, że może nawet dojść do wzrostu tej stawki podatkowej realnie do 40%. 40% to naprawdę kosmiczna kwota, dlatego koniecznie musisz sprawdzić, jak Twoje zarobki mają się do tych, Twoje zarobki, Twój system podatkowy <clears throat> i Twoja forma prowadzenia działalności ma się do nowych zmian, no bo po prostu może się okazać, że wejdziesz na taką wielką minę i ktoś tutaj będzie po prostu, no czy ktoś, no będziesz po prostu miał, będzie ściągane z Ciebie na dzień dobry 40% wszystkiego, co robisz w ramach różnego rodzaju podatków i opłat. I uważam, że niezależnie czy ktoś mało zarabia, czy dużo, no to oczywiście tyczy się tych, którzy sporo zarabiają, ale 40% to jest naprawdę, naprawdę dużo, naprawdę dużo na dzień dobry w formie opodatkowania. Dlatego koniecznie musisz tutaj sprawdzić, czy takie zagrożenie w Twoim wypadku istnieje. Jednocześnie tutaj co chciałem powiedzieć, ja nie jestem doradcą podatkowym i nie mogę tutaj Wam doradzać w tych kwestii podatkowych, ale całe życie całkiem nieźle radziłem sobie z matematyką oraz różnego rodzaju analizami, dlatego no, przejdziemy teraz do ekranu mojego komputera i tutaj Wam pokażę w prosty sposób, jak ja korzystam z pewnego kalkulatora, który pozwala właśnie sprawdzić i porównać sobie przynajmniej taki wstępny sposób, co jest bardziej <clears throat> tutaj dla nas opłacalne, czy działalność gospodarcza, czy praca na etacie. Ok, w takim razie jesteśmy już przed ekranem mojego komputera. Ja tutaj przeszedłem na stronę pwc.pl i tutaj jest taka zakładka Kalkulator Polski Ład. Kalkulator Polski Ład, wynagrodzenie dla umów o pracę oraz działalności gospodarczej w 2022 roku. Tutaj ja tego teraz nie będę omawiał, tutaj sobie można przeczytać pewne założenia tego kalkulatora.
Generalnie, jak ja tutaj korzystam z tego kalkulatora, jest to taki poglądowy sposób na sprawdzenie sobie, co tutaj jest dla nas bardziej korzystne, co jest mniej korzystne, jaka forma prowadzenia pracy, czy umowa o pracę, czy po prostu praca na tak zwanym B2B. Oczywiście tutaj każdy to może sobie z tego skorzystać w 100% za darmo. I w momencie, kiedy już przeprowadzi sobie taką wstępną analizę, będzie wiedział, jak to wygląda finansowo. Potem na pewno warto sobie też wszystkie rzeczy nieco głębiej sprawdzić, no bo to jeszcze w przypadku B2B zawsze nam dochodzą pewnego rodzaju koszty, pewnego rodzaju wybór systemu opodatkowania, więc te finalne wyniki mogą się zmienić. No ale wybierzmy sobie jakiś przychód, może nie wiem, najprościej, żeby była okrągła jakaś liczba, no to załóżmy, że ktoś zarabia stówkę rocznie, bo to są pewnie takie kwoty, gdzie już osoby będą się zastanawiać może nad istotnością zmiany umowy o pracę na B2B. I oczywiście tutaj też wybieramy, to jest łączny przychód umowa o pracę, a tutaj mamy roczny dochód B2B. No pewnie on nie będzie ten taki sam, bo B2B zwykle jest możliwość więcej otrzymać, chociażby uwzględniając tak zwane koszty pracodawcy na poziomie około 20%, czyli wtedy zamiast stówki damy 120 rocznie. Ale to zależy wszystko od indywidualnych też negocjacji, ustaleń z pracodawcą czy też kontrahentem. Więc no jeżeli by tak było, że to byłoby równe 100 tysięcy w jednym i drugim przypadku, no to tak jak widzimy, <clears throat> aktualnie się to nie opłacało, a w roku 2022 jeszcze bardziej, że tak powiem, nie będzie się opłacało prowadzić firmy. Gdyby uwzględnić te koszta pracodawcy i rzeczywiście byłby ten sam koszt pracodawcy, bo jeżeli ktoś zarabia stówkę rocznie na umowie o pracę, no to firma płaci wtedy tak naprawdę przeszło 120 tysięcy. Więc tutaj może równie dobrze zapłacić jakieś 120 tysięcy rocznie temu kontrahentowi. Więc realnie się to mogło opłacać, bo tego wynagrodzenia rocznego było więcej. Oczywiście tutaj trzeba sobie uwzględnić różnego rodzaju dodatkowe dodatkowe kwestie podatkowe. No aktualnie od roku 2022 wszystkie osoby, które były na B2B, czyli prowadziły działalność, stracą ze względu na wyższe podatki. No czyli realnie tutaj każdy musi się zastanowić, czy to się mu opłaca, bo ja rozumiem, że do tej pory każda osoba pracująca na B2B trochę więcej zarabiała, przynajmniej mogła trochę więcej zarobić, ale też równocześnie miała niższe świadczenia, że tak powiem, państwowe, więc to nie jest tak, że ta osoba miała więcej pieniędzy. Ja to rozumiem w ten sposób, że po prostu część pieniędzy zamiast do różnego rodzaju <clears throat> placówek państwowych trafiało do kieszeni danego przedsiębiorcy i to ten przedsiębiorca mógł samodzielnie te pieniądze i powinien nie wydawać, jak to się mówi, na głupoty, tylko zainwestować w siebie i w swoje oszczędności. Teraz, jeżeli ktoś będzie po prostu pracował dalej na B2B na identycznych zasadach, to po prostu będzie miał mniej tych pieniędzy, które będzie mógł gdzieś tam zainwestować w swoją przyszłość, w swoją emeryturę, a no rozumiem, że jego ta, że tak powiem, te podstawowe świadczenia i tak będą na bardzo niskim poziomie. Więc jest to duże uderzenie, moim zdaniem, w taką wolność po prostu wyboru pomiędzy tym, gdzie nasze pieniądze chcemy ulokować. Okej, dobrze. No to słuchajcie, tak to wygląda. Strona jest, to jest oficjalna strona, to nie jest moja strona i ta firma w żaden sposób mi tutaj nie płaci, w żaden sposób nie jestem powiązany z tą firmą PWC. Po prostu ten kalkulator znalazłem korzystając z Google i się tym dzielę. Także bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie subskrypcję, ocencie ten film łapką w górę lub łapką w dół, w zależności od tego, jak się on Wam podobał. Dziękuję bardzo, do usłyszenia. Michał Wróbel.